Powiedział, to my wiedzą, co, co zrobić, a Gawik nic nie
Cofa. Jak, jak go cofa.
O!
Ale cheater! Uuu, Sigma!
Ale cheater jaki!
Czemu? Czemu on je gapa i biega?
Nie wiem, postrane.
No nie wiem. Dobry jest. Dobry timing.
Tak się na duel, tak się na duela kiedyś dało, bo nie można było gapu wyrzucać.
Dobry game. No wiem, wiem, dało się tak kiedyś.
Rzucałeś ten i po prostu biegałeś, jadłeś gap.
Ej, bo tutaj niebiescy są normalnie odkryci.
Może dawajcie na niebieski, co?
Nie, po co?
Czug? Check baby.
No wbijcie się!
Nie.
No czemu nie bijmy się? No nie wiem.
O, bo w sumie yellowy są bihopujące za nami.
Czemu, czemu Daver stoi w miejscu, jego klawiatura tak napierdala, jakby pocił się? No stoi w miejscu dosłownie.
Chodźcie, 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 no co wy robicie?
Nienormalny jakiś.
Autystyczni.
Ja pierdolę. Nie wiem. Nie chcę, nie da, nie da rady grać w tą grę.
A ten Feniks, potka Fe, potki Feniksa są za dobre trochę.
Ja
To się wywalił.
Bonduj, Daver, bonduj!
Bihop, bihop, bihop.
Lukas Melon. Molen, przepraszam. Molmen. Ale co ty, Daver, robisz? To weź wyjdź. Co?
Czekam, czekaj.
Pa, pa, patrz co on robi, Gawik.
Czekaj, czekaj. Jak oni zobaczyli?
G G, Daver?
Ej, co oni robią? O co chodzi? Czemu jak, jak oni zobaczyli?
I Daver już reza zmarnował.
Żyję.
Ale nie masz reza.
Dobra. No co z tego? Po co mi res? Weź kliknij.
Po co bond, po co res?
Mogę grać piratem.
Ej, bo Mufi tam ich bije.
No, mówi jak coś.
Nie, jednak sika sobie do mordy.
Zamiast mówić to...
No czemu się nie wbijamy w nich, tylko uciekają wszyscy? I, i jest co sobie... Co?
A ty co, strzelasz z łuku dosłownie.
<clears throat> No, no co jest? O! Pięknie.
Dob dobry tep.
Ślicznie.
Dobry tep.
Daj go.
Paulinka by lepiej od ciebie grała.
O, o, no i Bihopper chuj. O. Czemu Bihoperzy są ciągle? Nie wiem. Gawik pewnie by dostał od razu od Bihopera pierwszego lepszego.
Mufi tylko nas kieruje.
I wywalił się. Z trz- trzynastoma finalami.
Pamiętam, miał dziesięć finali. Teraz trochę przejmane mamy. Kurczę, no Gabi, gdzie ty jesteś?
I ta ornata. Nie mogę z tego.
<laughs> No o co ci chodzi? Przecież ładnie brzmi ona.
Trzeba mouse and keyboard stąd nagrać.
O kurwa i chuj. Ja pierdolę, ten Bihopper obsrany, nie wiem.
Ja pier...
Nie da się grać.
Healuj się.